Dzień dobry. Dzisiaj w lekcji z Różą naszła mnie taka refleksja. Czy współczesny młody człowiek sięga po poezję poza szkołą, poza lekcją języka polskiego? Czy przychodzi mu na myśl, czy ma w sobie taką potrzebę, aby sięgnąć do poezji? Do klasyki bądź do poezji dzisiaj współczesnej, jeszcze nie zinterpretowanej nawet. Czy sięga po to? Czy uważa, że całkiem po prostu jest mu to niepotrzebne w życiu? Namawiam zawsze, że poezja i literatura pomagają żyć, pomagają cieszyć się życiem i pokazują nam często to, co najbardziej ulotne, o czym na co dzień zapominamy. Jeżeli nie będziemy omawiać poezji na lekcjach języka polskiego, zapomnimy o niej. Jeżeli nie będziemy wdrażać ucznia w interpretację utworów poetyckich, nie będzie się nimi zajmował, nie doceni ich ważności. A przecież o to chodzi, aby czerpać z poezji jak najwięcej w życiu codziennym. Zapraszam do tego. Pa, pa, delektujmy się poetyckim słowem, nie tylko w lekcji z Różą. Pa, pa.